Już kontakt z rodziną.
Kto, bo ja nie usłyszałem.
Ufnalewski, Wacław Ufnalewski. Staszek Czekalski nawiązał już kontakt z rodziną, ponoć wyraziła zgodę i właśnie będzie, prawdopodobnie będzie się, pewnie będziemy też pomagać mu przy tym. Jest zgoda, że będzie jakaś renowacja tego grobowca. Ta rodzina wyraziła zgodę, że można tutaj ten zabytkowy grobowiec, no, jakąś kwestię zorganizować, czy tego typu. Proszę Państwa, tu jest mało czytelne. Był to Wacław Ufnalewski.
Jakie imię on ma?
Był to urzędnik kolei żelaznej warszawsko-wiedeńskiej. Jak właśnie pan Czekalski wypatrzył, był to pierwszy zastępca prezesa Koła Piechurów, czyli proszę Państwa, osoba, która... To informacja jest taka, że tutaj oprócz tych klubów sportowych, także mimo że to był zabór rosyjski, gdzie te prawa dla Polaków były bardzo ograniczone, szczególnie po powstaniu styczniowym, jednak próbowali ci ludzie coś zrobić. Także tutaj to jeszcze się działo, zanim Aleksander Janowski przybył też na teren Zagłębia, zanim powstało Polskie Towarzystwo Krajoznawcze. Czyli ta historia jakby ruchu turystycznego, krajoznawczego w Zagłębiu, Sosnowcu można co najmniej o kilka lat przesunąć do tyłu. A więc to są jakby prekursorzy tego, co my nawet tutaj dzisiaj robimy, czyli zwiedzamy tutaj naszą małą ojczyznę. I w związku z tym no, więcej o tej postaci Państwu nie powiem. Portret bardzo ładny, przynajmniej mnie się bardzo podoba, taki z epoki, stylowy. Pozwólcie, że zapalę właśnie tą świeczkę i pójdziemy dalej, bo jeszcze nas parę obiektów czeka.
Żeby tylko wiatr pozwolił.
Ej, brat Czekalskiego dobrze zna.
Hmm?
Sławek dobrze Czekalskiego.
Co znam?
Czekalskiego tego.
Hmm?
Nawet nie zauważyłem, że z logiem PTTK naklejką znicz. <laughs>